Siemka, słuchajcie, szybką teraz taką relację zrobię z beczką, a mianowicie instalacja z beczki. Też jest przygotowana, teraz ją będziemy czyścić, w sumie no ja będę czyścił, ale już Wam pokażę mniej więcej co, gdzie. Więc tak, tu jest prawa strona w komorze silnika, wtyczka alternatora, złącze to elektryczne, tam sterownik wolnych obrotów, w sensie przekaźnik przepięciowy, czujnik, sterownik ABS-u. Idziemy po ścianie grodziowej, tu jest wycieraczka, tu drugi czujnik ABS-u, tu cewka zapłonowa, później sobie idziemy puszka bezpieczników, tu idzie, wiecie co, krańcówka od drzwi. To mamy wszystko za licznikiem, ten element. Idziemy sobie dalej, jak gdyby w środku tu mamy stacyjkę, tu mamy kontrolkę od licznika, tu jest sterownik, czekaj, gdzie jest, tu mamy od, zaraz gdzie to jest, tu jest od pompy paliwa przekaźnik i okazało się, już wiem dlaczego przestała palić, bo jest kabel urwany, plusowy. Tu mamy wszystkie elementy, o tu jest wtyczka szyberdachu, działa szyberdach? Nie działa, pewnie nie ma napięcia. <laughs> Także słuchajcie, tu mamy wtyczki od radia, idziemy sobie dalej, tu mamy awaryjne, dobra, tu są szyby elektryczne. Idziemy sobie dalej do tyłu, zielono-niebieski kabel to jest szyberdach, tu jest antena, tu idą wiązki, ta idzie do anteny, ta idzie do baku, tu mamy nagłośnienie, tu są prawe lampy, lewa lampa, prawa lampa, tu jest instalacja od pompy paliwa. Także słuchajcie, w teorii nie wygląda to tak źle, mimo że będzie w praktyce, no mam nadzieję, że to w ogóle będzie działać, no bo w sumie by powinno. Słuchajcie, tu mam też już felgi z AMG zdjęte. Dzisiaj będę je rozbierał do lakierowania środki. Teraz stoi na szesnastkach. No powiem Wam, że może mi ktoś coś mówić, ale jednak felga w aucie to jest felga w aucie. Może być auto zgnite, podziurawione, ale jak ma glebę i ma felgę dobrą, wygląda zajebiście. A choćby jak było auto dobrze zrobione, a ma słabą felgę, no nie wygląda to, że tak powiem, zachęcająco. Słuchajcie, chłodnicę też już wymieniłem. Wszystko fajnie chodzi. Także tutaj jest stara. W ogóle rozsypał się cały ten króciec. Także dobra, słuchajcie, ja nie przedłużam. Zabieram się za czyszczenie instalacji. Pomału już będę tam wkładał. Później deska. Silnik oczywiście wiedzie, jest przykryty szmatkami. No i oczywiście tylne zawieszenie już będę wkładać.